Chcesz przyspieszyć swojego Samsunga? Wtedy ten filmik dla Ciebie. W nim pokażę Ci parę ustawień, które można zmienić i które skutecznie przyspieszą Twojego Samsunga. Jeśli się nie subskrybujesz, daj suba i jedziemy. I pierwsze ustawienie, które przyspieszy nasz telefon, znajduje się tutaj. Wejdźmy do ustawień. Następnie zjeżdżamy prawie na dół i szukamy zakładki, która się nazywa Pielęgnacja baterii i urządzenie. Przechodzimy tutaj, wybieramy baterię, dalej zjeżdżamy na dół i szukamy więcej ustawień baterii. Ok. I tu będzie funkcja prędkość przetwarzania. U Was będzie raczej tutaj wybrane zoptymalizowane, a możemy przyspieszyć trochę, wybierając wysoko, albo przyspieszyć nasze urządzenie maksymalnie, będzie działać nasze urządzenie maksymalnie szybko, ale jasne, że bateria będzie rozładować się troszeczkę szybciej. Więc wybieramy maksymalne tutaj, jeżeli chcemy maksymalnie przyspieszyć naszego Samsunga. Dalej zwiększymy pamięć RAM naszego urządzenia. Wiadomo, że im więcej pamięci RAM w telefonie, tym telefon działa szybciej, więcej aplikacji mogą działać w tle i to jakby nie będzie hamować naszego telefonu. Wchodzimy do ustawień. Następnie znowu zjeżdżamy prawie na dół i szukamy zakładki Pielęgnacja baterii i urządzenie. I teraz tutaj szukamy RAM. W tym telefonie jest 4 GB RAMu. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Jak widzicie, tutaj jest funkcja RAM plus. To właśnie ta funkcja, która zwiększa pamięć RAM naszego telefonu. I tutaj domyślnie jest ustawiony 4 GB, czyli jak mówiłem, że 4 GB ma ten telefon i plus 4 GB tutaj. Ale możemy jeszcze zwiększyć tą pamięć na przykład na 8 GB. To jest napisane, jak działa ta funkcja. Wykorzystuje miejsce w pamięci telefonu, aby zapewnić więcej pamięci wirtualnej. Na przykład wybieramy tutaj 8 GB, trzeba będzie uruchomić telefon ponownie, żeby ta funkcja zadziałała i będziecie mieli więcej pamięci RAM, a to przyspieszy wasz telefon. I ostatnie ustawienie, które zmienimy, żeby nasz telefon działał szybciej, ono znajduje się tutaj. Idziemy do ustawień. Dalej w ustawieniach tutaj też zjeżdżamy troszeczkę niżej. Wybieramy zaawansowane funkcje. Klikamy. I tu będzie coś takiego jak usuń animację. Wybieramy.
To jest ta funkcja, która usunie animację jakby przejścia i będzie to wyglądało tak, że telefon będzie działać przez to szybciej. Na przykład klikamy. A jak to działa? Na przykład zobaczcie. Po prostu nie ma animacji przejścia. Na przykład klikam ustawienie i od razu pokazują się ustawienia. Albo na przykład tu. Po prostu usunęliśmy animację na telefonie i przez to telefon działa szybciej.